Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Ja jestem Mmario2003 i dziś zrobimy wielki opening. Jak widzicie, uzbierałem w karnecie zadymiarskim trzy rzeczy. I między innymi mamy tutaj dużą skrzynkę za poziom 19, mega boxa za poziom 20 i małą skrzynkę za poziom 21. Zaczniemy od małej skrzynki. Mamy dwa przedmioty, 12 monet, 4 punkty mocy do Jessie, 8 punktów mocy do Carla i to wszystko. Teraz mamy dużą skrzynkę. Mamy trzy przedmioty. Mamy 68 monet, 11 punktów mocy do Penny, 30 punktów mocy do pana P i świeci się czerwona karta. Zobaczymy, co tu będzie. Mamy gadżet do Barleya. Barley upuszcza klejącą maź w postaci kałuży spowalniającej wszystkich przeciwników, którzy tylko w nią wdepną. Ładunki na mecz 3. No, nie spodziewałem się, że gadżet wytropimy. No i teraz chwila, na którą pewno wszyscy czekali, Megabox. No niestety 5 przedmiotów, 199 monet, 10 punktów mocy do Jackie, 27 punktów mocy do Colta, 35 punktów mocy do Jessie, 60 punktów mocy do Poco i 62 do Carla. No to teraz zobaczymy. Mamy tutaj nowość, gadżet do Barleya. Tutaj mamy Igrzyska Mocy, czyli moc musimy jakąś zdobyć. Kogo mamy tutaj do ulepszenia? Carla, mamy 290 monet i Penny. No to ulepszymy już sobie.
I'm detecting seismic activity.
Carla też. No i weźmiemy, może ubierzemy Penny i spróbujemy zagrać solóweczkę. Od razu mówię, na Penny mi się ciężko gra i to nie jest mój ulubiony zadymiarz. No, ciężko mi się nią po prostu gra. A po tym meczyku wypróbujemy ten gadżet do Barleya. Tutaj sobie o tutaj zabiliśmy. Dwa power cube'y.
No niech to, niestety nam się nie udało, ale bijemy na pewno dziewiątą rangę na Penny. Tutaj pokazują nam się challenge. No i teraz przetestujemy gadżet do Barleya.
Another round.
Weźmiemy solówkę.
Another round.
Otwórzmy sobie tę skrzynkę. Daryl i może nam się uda przetestować go w bitwie. Aha, to tak działa. Zero pucharków, więc nie jest aż tak źle.
I'm ready to serve.
Więc myślę, że z tego odcinka już chyba będzie wszystko. Napiszcie w komentarzu, czy macie już ten gadżet i zachęcam Was do subskrybowania tego kanału, zostawiajcie łapki w górę. No i do następnego odcinka, trzymajcie się, cześć!